Witam serdecznie. Jak widzicie, mam przed sobą butlę turystyczną dwukilogramową. Pokrętło już w opłakanym stanie, ale jest ona tutaj nie, nie z powodu pokrętła, a uszczelki, która jest tutaj. Tu macie zawór główny, ten stożkowy, a to jest uszczelka, która zapobiega wydostawaniu się gazu, kiedy tym pokrętłem ruszamy. Jeśli stwierdzicie u siebie nadmierne luzy, a co najważniejsze upływ gazu, to słychać takie syki tutaj z tej części. To bezwzględnie do wymiany jest ta uszczelka. Ja już tutaj wcześniej to sobie poluzowałem. Tak więc najpierw odkręcacie tutaj pokrętło. Do tego śrubokręt jest potrzebny płaski. Tutaj macie na klucz nakrętkę. A sam zawór powinien lekko iść, jeśli nie macie siły, żeby go odkręcić, aczkolwiek mówię, jeśli uszczelka będzie już wyeksploatowana, on lekko idzie. Jak nie, ten okręcie sobie pokrętło, pójdzie lekko. Odkręcacie to. Oczywiście butla musi być pusta, żeby nie było zabawy przy butli, która jest pełna. Czy też chociaż trochę gazu ma, bo wam po prostu wyleci wszystko. Odkręcamy to i tak to wygląda. Teraz od razu wyjaśnienie, bo te butle posiadały dwójki, trójki posiadały dwa różne zawory. To jest jeden typ uszczelki, drugi jest taki mały, zaraz wam pokażę, o co chodzi. To jest uszczelka do tego zaworu, a to jest uszczelka do drugiego typu. Jest znacząca różnica. Mam otwartą stronę na Allegro, pokażę wam dokładnie, jak to wygląda. Macie wymiary. Dwie sztuki tej samej osiem złotych. Albo kupicie do tej butli, znaczy do tego zaworu, albo do tego, bo mówię, one naprzemiennie występowały w tych butlach, więc póki nie odkręcicie, nie wiecie, jaki, jaka jest uszczelka w środku. Tak więc miejcie to na uwadze. No i dobra, i co? Bierzemy śrubokręt, ściągamy starą uszczelkę i zakładamy nową. Można sobie pomóc trochę śrubokrętem, byle jej nie uszczypnąć. Słuchajcie. O. I siedzi. Tu widzicie, jest stożkowy zawór.
Powiem Wam, że te butle są dużo lepsze niż te nowe, chyba produkcji włoskiej jest, ja mam. Tu bardzo precyzyjnie ten zawór pracuje, idzie bardzo dobrze wyregulować płomień do typowej turystycznego, do typowego turystycznego palnika, który też tam wcześniej omawiałem na odcinku. W tych włoskich trzeba ich dużo bardziej dokręcać, więcej sił użyć niż w tych i mało precyzyjny jest ten zawór. To już zdecydowanie ciężej idzie, to dam radę. No i odwrotna kolejność oczywiście. Wkręcamy to. Zawór z nową uszczelką. Nakrętka. Tu używamy klucza. Tylko nie musicie tego na chama robić z wyczuciem, bo ona tylko jest do tego, żeby zapobiega nadmiernemu wysunięciu się zaworu. No i kolejna nowe pokrętło. I to wszystko. Butla jest gotowa do napełnienia czy też do wymiany. Pozdrawiam.